Siema, siema, z tej strony Jakubek Kubek, a dzisiaj odcinek z My Talking Tom. Dawno nie grałem w tą grę. Yy, znaczy grałem w nią. Mam tak dość dobrze zrobione, dość dużo odblokowane. No to już wiesz, że dawno nie grałem. A cicho, nie było nic. Plus sto. Dostałem nie wiem za co. <laughs> Dobra, nieważne. Yy, najpierw... Najpierw co było? To było najpierw. No i pierwszy nowy level. dwudziesty trzeci. Może ściszę trochę. Modern Living Room, Modern Kitchen. Pewnie były jakieś tam aktualizacje. Dobra. <clears throat> Dobra, kiedy wyjdzie pieniążek, no to yy, jest dobrze. Oj, ja mam jakąś chrypę czy coś. Bo teraz to nie zaśniemy. Wiadomo. Teraz naprawdę chcesz? Dobra, bo to jest reklama Watch Ad, żeby mieć chyba na pięćdziesięciu procentach, więc yy, zrobię cięcie. Dobra, już. Jeśli nam mamy na pięćdziesiąt procent, teraz jesteś głodny. Więc no, znowu reklamy. Jezus Maria, w tej grze jest re- Dobra. Mam takie coś, tak. dwadzieścia sześć marchewek, ja. Nie, to nie są marchewki, tylko truskawki, ja. Dawaj mi tu ostrą papryczkę. Ostro? Chyba bardzo ostro. Dobra. Daj, dawaj mi tu jogurcika. Chcesz? Tak, chcesz. No naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent. Co tu mało daje? Pyk. Laga dostałem przez chwilę. Dobra, teraz go trzeba tutaj... W ogóle ja to tak zrobiłem, czy to się zmieniło iks de? Ja reklamy. Dobra, widzimy się za dwie godziny. Jak coś nie wiecie, co robię, to ja te palcem na, nie, na nim jadę. Tak tylko robię. Zaraz wchodzimy sobie do yy, naszej garderoby. A i dzisiaj jest specjal. Zapomniałem powiedzieć, że dzisiaj jest specjal. Yy, jest... O nie! Jakie spin it mi się włączyło. Ja chciałem tylko wejść tą szóstkę zobaczyć.
Ale super, dostałem obok jackpota jeszcze jeden gem. No to bardzo dobrze. Ja mam w ogóle trzy gemy? Ja miałem chyba więcej, ale dobra, nieważne. Y, living room, travel, tam, travel tam nie za bardzo. To jest wszystko, o, takie coś. Za trzysta. Y, takie tam, dobra, sto pięćdziesiąt. Krzesło, <laughs> ja. Modern. Armchair, nie za bardzo. Hardwood. Też dobrze. Carpet. Modern T V set. O, to ja bym to kupił, tylko że pięćset tylko. Ja mam dość mało kasy. Mm. Tak, więc wyjdę. Wyjdźmy sobie stąd. Muszę sobie przesunąć Mobizena. Y, dobra. Jest noc? Czy jest ten? Nie gadaj, że tu noc włączyli. Ale dobra, no nie no, reklamy, kurczę. Gdzie nie kliknę, to będzie reklama. To się z tyłu dachować? Tak. <laughs> Zobaczcie. Nie to. Słyszeliście to? To było w grze jak coś. Dobra, chodźmy do garderoby. Gdzie jest garderoba? Wardrobe. To, dobra. Y, Starlight Pyjamas. Y, droid. Sobie włączył droid. Co, dobra. Takie, takie coś, o. To jest chyba za darmo dostałem. Skądś. Y, to też dostałem za darmo. Y, Hip Hop Outfit. To jest chyba trzeba reklamę obejrzeć, czy coś takiego. Y, Golden Dragon Suite. To wziąłem chyba na urodziny, czy na coś. Kupiłem, ale to chyba było strasznie drogie. Jump Site. Policeman. Czy subskrybować. Ale dobra, dobra, to już wszystko. Oczy. No za bardzo nie kupowałem w oczach. Tom's Eyes. To Blue Eyes, tylko Blue Eyes. Chyba miałem kupione, nic więcej, nie jeszcze. Orange Eyes, Blue, Brown. Bronie, tak wygląda ładnie.
Golden? Złoty, no. Dobra, teraz chyba słyszeliście y, jakiś papier czy coś. To jest Tom's Ace, dobra, nieważne. Mamy U F O, którego nie widać, teraz widać. Fidget, fidget spinner. No już więcej chyba nie miałem. Y, dobra. Okulary. Nie. Nie, nie robiłem w okularach. Fur. Też nic za bardzo nie robiłem. Y, Flower Power Far to tam jest pod tym jakiś y, kwiatek. O, chciałem powiedzieć. Dobra. Star... O kurcze. No ale dobra. Y, no to chyba można skończyć odcinek, bo już ma si- siódma minuta. Więc wyjdę sobie z garderoby. Nie reklamy. Dobra, więc myślę, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Oczywiście subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby nic Was nie ominęło. Jeszcze raz powiem, że to jest za darmo. Nic Was to nie kosztuje. I myślę, że odcinek Wam się spodobał. I cześć.